Jak macie, z tej strony oczywiście Kasztan i ci pokażę wam, jak otwieram nagrodę za Division Rivans za piątą ligę. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kącików na moim kanale. Przejdźcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Hiszpania, Elo. I to jest Galan osiemdziesiąt dwa. Te dwa myślę sobie zachowam. A karty idą na Quicksell. Ale myślę je na listę transferową, ale później wysyłam te karty do klubu. Już ten Quicksell zrobiłem trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy monety, więc nawet spoko początek. Duża złota paczka premium. Hiszpania znowu, L P, Espanyol i to jest Puado siedemdziesiąt sześć. O, fajnie, tysiaczek. siedemset siedemdziesiąt sześć monet, za to zarobię.
Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Może będzie coś mocnego. Oby. Senegal, S N, to będzie Mane? Tak jest, to jest Sadio Mane i to będzie podwójny walkout. Uwaga, uwaga. Kto będzie? O, to idzie już. Marquinhos? No i to jest Marquinhos osiemdziesiąt siedem. Znowu ta sama paczka. Czechy. S P O. O! FUT Hero. Rosický. dziewięćdziesiąt dwa! I uwaga! Znowu Marquinhos. Ale mamy Rosickiego ocenionego na aż dziewięćdziesiąt dwa. No, bardzo fajnie. To akurat była jakaś inna paczka, bo niewymienna, a ja za rewans brałem nagrody wymienne. Ale tutaj już będą te paczki za Division Rivals, Niemcy, P P, Wolfsburg, Huth, osiemdziesiąt pięć. Duża złota paczka piłkarzy premium. Anglia, Elo, może Shaw. No i to będzie Luke Shaw. Nie, jednak Blundell, ale też oceniony na osiemdziesiąt trzy, tak jak piłkarz, o którym wspominałem wcześniej. Złota paczka rzadkich kart. Hiszpania, N, Leverkusen i to jest Borja Iglesias osiemdziesiąt trzy.
Stroje Niemiec, czyli oczywiście gospodarza tegorocznego Euro. Za ten Quicksell zarobię dziewięćset siedemdziesiąt monet. No to to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!